No to są te flaki. To z tego robisz te. Witajcie, witajcie, to znowu ja, Góral Gra. Witam was w kolejnym odcinku z gry Valheim. Tak, jesteśmy tutaj z kolegą Bertsonem i wchodzimy właśnie na bagna. Sprzedał mi lepę. O, to jest ten. A to był z gwiazdką. Tak, wchodzimy na bagna w poszukiwaniu. E, a właśnie, zapomniałem wypić. Dobra, okej. Już jestem. Uważaj, jakby co, Bertson, w wodzie są pijawki. Właśnie cię zaatakowała. Czekaj, bo teraz tak. Trzeba szukać lochów. Tam coś widzę. Tu idzie Draugr. Dobra, nara. No. Tu jest łucznik. Czekaj, coś mi tu... A, pijawka, okej. Tam coś jest. No, powiem ci, o, widzę lochy, okej. Widzę pierwsze lochy. Więc będzie żelazo. No, ale przy lochach nie widzę nikogo. Co? Mamo. Zatopione lochy. Teraz uważaj. Teraz tak.
Czekaj, nie rozumiem. Włączam. Dobra. E, przez chwilę... <clears throat> Przez chwilę mi nie działała maczuga. Teraz tak. Tu mamy zatopione, zabłocone żelastwo i tu mamy zabłocone żelastwo. Czyli to są przejścia i to musimy kopać po to, żeby mieć żelazo. Ale na razie czekaj. Bo teraz tak. Nie mam... Tu jest też zabłocone żelastwo. Te grzyby jak chcesz, to możesz zbierać. Idę w tą stronę, ale... O ty skurczybyku, tam jest draugr. Strzelił do mnie skubaniec. Jak się go pozbyć? A ty sku... Ale ty mi w sumie dużo nie robisz te. Nara, chłopie. Wchodzimy. Dobra, jest tu jeszcze coś? Czekaj, no, poka pokaż mi skrzynię. O, łańcuch się przyda na pewno. Łańcuch się przyda. Perłę wezmę. Trofeum Draugra mi jest niepotrzebne. To bym wziął, drewno bym zostawił. Trzebia. Kurde, no nie wiem. Zatrute strzały, na pewno wezmę. Eee... Czekaj, tu się coś pluska gdzieś. Zbierasz grzyby? Boże święty, ale mnie zacięło. Czekaj, bo... Czekaj, bo mnie zacina. Eee, wyrzucam ci grzyby. Wyrzuciłem ci. Zbieraj wszystko, zbieraj wszystko.
Tu i tu jest zapłacone żelastwo, okej. Okay. Te grzyby, co tu są, jak ten, to też możesz pozbierać. Ale tu słychać, że tu są te. Dobra, do... Właśnie nie, wiesz co, ja bym y, jeszcze przeszedł tutaj, bo tu było gdzieś coś spokojnie. Włączam kill off. Pierwsze może jedną ścianę, nie? Aha, ty tam jedziesz. No wiesz co, nie przekupuj się, jakby co to nie przekupuj się do... Bo nie wiadomo co tam będzie. Ja tu miałem pustą ścianę. Mm, ja tu patrzę, ale... Ale tu nic nie ma. Co? Nie. No to znaczy, że wykopaliśmy. Znaczy ja wiem, czy bez sensu, no tak zrobili, nie? Że wiesz, że przekopałeś sobie i wiesz, przynajmniej zdobyłeś żelazo, nie? No. Co? Jak całe? No, ta ścieżka tak, tylko że teraz tak, czekaj. Z której strony my przyszliśmy? Aha, no dobra, okej, okej. Bo tu było, czyli ten, to żeśmy prze ten. No tam coś jest. Dobra, wykop trochę.
Dostał. Czekaj, odsuń się, bo jeszcze strzela. Czekaj, bo na razie się schowa. Chyba ta. Gdzie są? Nie wiem, gdzie. Mam cztery. Dobra, e, teraz tak, no to jak tu żeśmy weszli, to do, trzeba dokopać jeszcze te żelazo. No i kopiemy dalej. Ale nie, czekaj, tu nie ma nic. To czekaj, no to myśmy poszli w prawo, no to teraz tu trzeba iść. Ale czekaj, ale czekaj, czekaj. Eee, tu nie ma nic. Trzewia. Znaczy nie, no to to wiem, ale... Mm, czekaj, bo się zastanawiam, czy przeszliśmy wszystko, bo myśmy weszli w przód, tu jest tu. No. Poszliśmy tu, wykopaliśmy to i tu nie ma nic, tak? Czyli w, czyli w przód, jak wejdzie się od lochu, nie ma nic. W lewo, jak się pójdzie, to tak. Tu nie widać zabłoconego żelastwa. Tu żeśmy przekopali wszystko. Nie, no to rzeczywiście, no to zostało na tamto. No to idę. <clears throat> To kopiemy. A to nie to. Tu.
Tak mi się zdaje, że wiesz co, że to będzie spawner chyba. Nie przejmuj się. Czekaj, czekaj, czekaj. Nie, nie, nie wchodź tam, nie wchodź tam, bo jest draugr. Czekaj, czekaj, bo tam słyszę, słyszę jeszcze. Dobra, okej, no to czekaj, no to robimy tak. Na razie trzeba dokopać to. No chyba wszystko. Przygotuj se łuk. Mi się wydaje, że to będzie spawner. Czekaj. Stój, stój, stój. On przybiegnie. No, mówię ci, że będzie godził. Czekaj, bo widzę niebieskie oczy. O nie, draug nadzorca. Odsuń się, odsuń się.
Dostał? Wiem, wiem, ale chodzi o to, że jak ich wybijesz teraz, to będziesz miał lepiej potem wejść, bo spawner spawnuje tak jakby jednego draugra na, na ileś tam sekund. Wiesz, o co chodzi. A teraz jakbyś wyleciał... Jak mówisz? Dobra, ja tam wchodzę. Nie, czekaj, jest tu spawner? Nie. Dobra, zatrute strzały biorę, perły mam, e, rubiny mam. Okej, wiem wszystko. A tu jest jeszcze zabłocone żelastwo. Tylko że mi się kilof kończy. A ja mam brązowy kilof. Nie, co, czekaj. Co ja odkopałem? Jesteś tu? Wejdź tam. Dasz radę to zebrać? Ale grzyby zebrałeś? Dobra, to czekaj, tak, to trzeba rozwalić wszystko. To jest zabłocone żelastwo, to jest, wiesz. Tu jest jeszcze, o.
O, mi się wydaje, że tu jeszcze będzie walka. No, tu jest jakaś krypta. Jesteś tu? Halo? Bertson? Nie wiem, gdzieś poszedł. Nie widać tutaj nic groźnego, co by miałoby mnie zaatakować. No, nie mogę wziąć. Tak jest właśnie wybierać się na bagna. Halo? No. Pytałem się, czy jesteś tu, bo weszłem tam. Wiesz co? A. Co mówisz? A po co? No to słuchaj, to ja ten, to poczekaj, to zrobimy tak, że ja już wychodzę z tego. Skrypt. Co? Wszystko, wszystko. Nie, no tam rozwaliłem, myślałem, że coś będzie, ale nic nie było. E, dobra, to wiesz co? To teraz tak, trzeba znaleźć wyjście. Mm. No mi się wydaje, że... Nie, czekaj. Mm. Nie, myśmy tutaj weszli. A te lochy to są...
Ale chyba jest noc, mi się wydaje. Albo wieczór. E, dobra. Czekaj i zaznaczyłem. Zaznaczyłem, ale mogę jeszcze coś zjeść. Zjem. Zaznaczę jeszcze raz. Pingnąłem, więc wiem, gdzie jest mniej więcej nasza baza. Pijawki. Co? Czekaj, bo mnie ten goni skurczybyk. Szarzełek, szarzeł i... i draugra. Ty skurczybyku. Czemu mi tarcza nie zadziała? A skór... No nie miałem innego wyjścia, musiałem ten. Co? Czekaj, bo cię szarzeł brutal goni. Przeskocz no przez fosę i będziesz w chałupie. No chodź, chodź. Dobra, ty mi chłopie, sprzedajesz takie. Ty nie jesteś draugrem.
Fajnie. siedem H P przez skok. Dobra. Dzięki za to, że byliście, za to, że oglądaliście. Mam nadzieję, że odcinek się podobał. Zdobyliśmy pierwsze żelazo. A, Bertson tu podchodzi i mnie, nie wiem, próbuje podpalić czy coś. Yy, mam nadzieję, że się podobało. Pierwsze lochy, pierwsze bagna. Bertson zadowolony, tak? No. No, gdzie? Także mam nadzieję, że się podobało i trzymajcie się, cześć.